Dzień dobry, widzowie.
Siemka.
Witamy was o nieco popieprzonej godzinie jak na nas. Dajże spokój, stary. Jest jakaś 5:40. Idziemy oglądać, jak lokalni mieszkańcy dają co?
Dary dla mnichów.
Jak to się nazywa?
Jałmużna.
Jałmużna.
A po zobaczeniu tego idziemy na Morning Market, na którym są podobno bardzo dziwne i ciekawe rzeczy.
Zobaczymy, czy na pewno było warto wstawać o 5:20. I wiecie, co jest powaloną akcją? Że myślałem, że pojadę sobie do Azji i się wygrzeję, nie? Skądże znowu? Żanka jest w kurtce zimowej i mi właśnie też rozkłada.
Znaczy to nie jest kurtka zimowa, ale to jest...
No dobra, do minus 5 stopni, Żanka. Kurtka puchowa do minus 5 stopni. No i ubierasz ją w Azji. To o czymś świadczy, nie? No i właśnie zmierzamy. Idziemy się spotkać z naszymi nowymi znajomymi, także lecimy. W buddyzmie to właśnie lokalni ludzie karmią mnichów. Na przykład, no wszędzie tak działa, gdzie jest buddyzm, że z każdego ranka mnisi robią przejście z własnymi mnichami. No i lokalna społeczność jakby utrzymuje ich w sposób, że daje im podarki. My na przykład jak byliśmy w klasztorze, to nasze posiłki też zależało od hojności jakby <laughs> mieszkańców i jeżeli podarki dla mnichów były ubogie, to nasze posiłki też były ubogie. No my nie doświadczyliśmy żadnych ubogich posiłków. Teraz zmierzamy w kierunku Morning Marketu. Lokalizacja tego marketu też nie jest w przypadkowym miejscu, bo tutaj tuż zaraz jest przecież Mekong. I tutaj wiele rzeczy przypływa z samego rana. I właśnie albo rybacy też wypływają w nocy i wiesz, i sieci ściągają. Tutaj są też świeże ryby, prosto z Mekongu. No i produkty też prosto jakby z okolic. Przyznam szczerze, że póki co ten market nie zrobił na mnie jakiegoś dużego wrażenia, ponieważ miało być tu dziwne rzeczy. Aczkolwiek ta ryba jest mega dziwna.
How much? No co, no z ciekawości chcę wiedzieć, ile na przykład cena jest za takiego ptaka, nie? A 50,000, okej. Okay. Kapczej laj laj. <laughs> Sawadi. No podobno miały być tutaj nietoperze, szczury i inne takie rzeczy. O! Ja obstałem, że ja wczoraj mogłem mieć taką żabę. Serio. No dobra, można znaleźć jednak troszeczkę dziwne, inne rzeczy. Ja wczoraj jadłem żabę i wydaje mi się, po skórze, jak widzę skórę, wydaje mi się, że mogłem jeść taki gatunek żaby.
Tak, to jest ten gatunek. Jak?
Daję rybsztalem, nie? Ej, sosik naprawdę pyszny, nie?
I jak oceniasz, Mati?
Sos jest bardzo dobry. I ogólnie te tutaj warzywka. I mięso w samo sobie jest też spoko. Ale dostawanie się tego mięsa i przebijanie się... Nawet nie wiem, co to za część... A, tutaj to mamy tutaj głowę na przykład.
Głowę chyba, no.
Gdzie jest głowa?
No tutaj, bo tutaj ma łapkę.
Mhm.
Albo odbyt.
Chyba odbyt.
No. Dostawanie się tego mięsa jest przerą.
Może któraś ta część jest dekoracyjna i jest odbytem.
Gdzie mięsko?
Co właśnie wyciągnąłeś? Nie, to skóra, okej. Ej, daj mi tej ekpaisa trochę spróbować.
No tutaj jest trochę.
Możesz całą nawet.
Nie, całej to ja nie chcę.
Ale chyba tutaj już, chociaż to jest trochę podobne, ale to jest strasznie dzisiaj chyba, a to.
A coś zaśmierdziało.
Jest, no.
Tam mamy żabę. Tam mamy jakieś małe sumy albo węgorze, nie wiem. Tutaj jakieś huby. Tutaj suszone żabki. Suszone szczury. O, przepraszam.
Nie, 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 nie. Chciałam się spytać, czy to są żaby.
Tak, to są suszone żaby, no. Tutaj są najprawdopodobniej larwy. Larwy pszczół.
No dobra, są tutaj takie rzeczy. Jednak nie ma tego dużo, ale w dalszym ciągu są. Ej, widzieliście to? Pani pompowała kurczaka. Naprawdę.
Na pompkę? Ano?
No patrzcie, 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 patrzcie.
Ale no mieć, ta, właśnie tak wygląda przed napompowaniem, a to są już trzy napompowane. Faktycznie te mięśnie i tak jest.
Nie na pompę. No nic. W każdym razie tam widzieliście pompkę przy kurczakach, więc naprawdę <laughs> mogę przysiąść, że pani pompowała jeszcze chwilę temu tego kurczaka. No i to już po wszystkim. Po godzinie wracamy już do domu, do hotelu, bo też się nie wyspaliśmy. Ale jak miałbym podsumować? Szału nie było jakiegoś. Rozdanie jak rozdanie. Przyszli, wzięli, poszli. A market? No, to nie jest taki właśnie market typowo pod turystów. No. Ale fajnie, fajnie coś takiego zobaczyć. Tego podobno było więcej, ale to też może być teraz tego mniej z powodu pandemii. <laughs> I że może faktycznie ludzie się boją, bo jak słyszeli, że ta cała pandemia wyszła niby od nietoperza. Ludzie z około wsi przestali polować, bo może ludzie po prostu przestali to kupować, nie? I nie ma takiego popytu już na to. W naszym hotelu w ogóle już buty to trzeba ściągnąć na samym wejściu. No i w sumie to by było na tyle. My idziemy jeszcze w drzemkę. Widzimy się później.
Witam ponownie parę godzin później, po krótkiej drzemce. Jest godzina 12, idziemy sobie pochodzić po mieście. Buła w rękę. Boże, te bułki są przepyszne.
Ej, naprawdę.
Patrzcie na to, patrzcie, jak ona wygląda.
Takich rzeczy naprawdę nie ma w większości części Azji. Chyba nie znajdzie się takiego chleba. Znaleźliśmy w sumie bagietkę w Udon Thani w markecie, ale ta bagietka dalej nie stała przy takiej, no dobrej bagietce, że tak to powiem. Kolendra. Jezus, a...
Mogę ci dać?
Aha. No wiem, kolendra. Powiedzcie w komentarzach, czy jesteście osobami, co lubią kolendrę, czy raczej nie lubią kolendry.
No i plan na dzisiaj w sumie nie jest opisany, bo głównym planem dzisiejszego dnia było właśnie poranne wyjście. Ja to pamiętam jak przez mgłę. W sumie teraz dopiero dochodzi do mnie, że ja tam naprawdę widziałem porąbane rzeczy. Serio, ten kraj naprawdę jest lekko, lekko jeszcze dziki. Kopczaj lelaj. I w Laosie nie mówi się kapku makrab, tylko kopczaj lajlaj. To znaczy dziękuję bardzo.
Ej,
Co?
w ogóle te kanapki to jest...
<laughs> Żanka dalej o kanapkach.
Ej, ja w tej kanapce mam kurczaka, marchewkę, papaję, orzeszki ziemne. No w ogóle, ty wiecie, gdzie w Polsce bym sobie zrobiła kanapkę z marchewką, z papają i orzeszkami ziemnymi, a to jest tak pyszne.
<laughs> Puenta.
Była puenta, że to jest pyszne.
Dzisiaj doświadczamy lekkich absurdów, bo chcemy kupić bilety na pociąg i jest taki problem po prostu, że można kupić tylko przez pośrednika albo w oficjalnej kasie jakby <sighs> pociągów, ale w biurach pośredniczych są po prostu mega, mega, mega prowizje, a w oficjalnym biurze od pociągów nie możemy zapłacić ani gotówką, ani nie możemy zapłacić wizą, ani nie możemy zapłacić Mastercardem. Można zapłacić jakiś tam Union Pay albo coś takiego, albo możemy znaleźć kogoś w kolejce, kto nam zapłaci za bilet. Tylko że najlepsze jest to, że dzisiaj możemy zabukować, ale jutro możemy dopiero zapłacić, co jest też po prostu mega szalone. Przez stronę internetową nie da się kupić. No, pani powiedziała, że możemy zabukować i możemy iść do kantoru i kantor przeleje jakby za nas pieniądze. Absurd goni absurd. Ostatecznie zdecydowaliśmy się kupić bilety przez pośrednika i byliśmy tutaj jakąś godzinę temu. Pani nam chciała sprzedać bilety i teraz tutaj siedzi jakiś pan. <laughs> Mówiliśmy do niego po angielsku, <laughs> że chcemy kupić bilety, on, że nie. Mówimy, może nie zrozumiał, nie? Przetłumaczyliśmy mu w translatorze, <laughs> że byliśmy tu godzinę temu, że bilety pani nam chciała sprzedać i dalej, że nie. Także powtórzę się, absurd go nie absurd tutaj. Ja w sumie nie wiedziałem, ale tutaj w Azji też się robi kiełbasy i te laotańskie najbardziej chyba mi przypominają te takie polskie.
Słodka. Grubo mielona, duże, duże kawałki.
<laughs> Ale kurna dziwna. Żania, chcesz gryzka? Dobra jest.
Śmiejesz się.
Nie. Piotrka zapytaj.
No już połowę zjadłem.
Nie, no nie jest najgorsza, tylko <laughs> jest specyficzna, bym powiedział. A w ogóle zapomniałem przedstawić. My jakby od granicy spiknęliśmy się tutaj z Piotrkiem, także to jest Piotrek.
Oj.
Piotrek jest ze swoją dziewczyną Natalią. A taką? <laughs> Taka wygląda groźnie.
Ojej. A ja wziąłem, a my wzięliśmy kiełbasę.
A nie zjedliście, ty też wyrzucasz?
<laughs> Wkładaj, Piotrek. Widzisz, wyszło na zdrowie. <laughs> Mniejsza, nie? Kiełbasę oceniam na 3 na 10. Nie, dobra, 3 to zbyt surowe. Ja bym ocenił na tak no 5 na 10. Witam w pokoju z powrotem. Dzisiaj udało nam się ogarnąć jedną z dwóch rzeczy, bo ogarnęliśmy sobie bilety pociągowe do Vang Vieng, ale ostatecznie nie udało nam się ogarnąć tego przez oficjalnego jakby przewoźnika, tylko musieliśmy ogarnąć to przez pośrednika i musieliśmy zapłacić więcej i te bilety mam dopiero do odbioru jutro. Luang Prabang jest bardzo fajnym miastem i naprawdę Francuzi zostawili tutaj po sobie bardzo duży odcisk w postaci właśnie tych bagietek z rana, architektury i strasznie dużo mają tutaj wypieków, serio, strasznie dużo oni potrafią, nawet torty tutaj mają. No i w sumie to co? W sumie to będzie tyle, nie?